To dla mojego syna każde uderzenie serca. Nie chcę przepraszać cię za to, że we mnie sumienie mieszka. Widzisz, ja wierzę w wszechświat, cyrkulację planet. W każdej sekundzie moim bogactwem przesłanie.
Witam już w trzecim parcie, u mnie przynajmniej. Oh my.
Dobrze, witajcie w trzecim parcie.
No. Ty też masz trzeci już?
No, ja już mam trzeci.
No bestia! A ja nawet nie wiem, ile ten drugi ile nagrywaliśmy. No lol! Jakie bugi. Ale na tym serwerze są bugi, bugi. No. Lol.
Bo to twój serwer.
<laughs> Jasne. Ja bym stworzył 10 razy lepszy. Zrób mi płotki.
Sądzę.
Płotki.
A sam se zrób, koleś.
Koleś. Koleś. Gdzie zaraz... No. <laughs> Ej, no, jednego płotka mi zabrakło. No cze. <laughs> Jaki troll.
Siemanko.
Cioma.
Czy tak przez cały odcinek sobie tutaj będę był w menu?
Ej, nie, dobra, weź, ja już jestem na dachu, więc wiesz.
Mhm, to jasno.
No to jasne, nawet na odcinku to jest.
Mhm, to jasno. A zobaczę sobie na odcinku.
No dobra. No dobrze.
Patrz i zobaczysz, jak tutaj sobie wejdę, to mnie zabijesz, patrz.
No chodź.
No, nie idę.
Widzisz? I to chciałem zrobić. Widzicie jego ręka. Widzicie?
Widzisz?
Amputacja. I ile krwi na podłodze od ręki. <laughs> Ej, dobra, nie.
Przechodzimy na tryb jednoosobowy.
Ej, nie, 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 dobra, weź.
Stwórz świat.
Ogarnij się, co?
Ty specjal.
Ogarnij się. Ej.
Widzicie, jaki sweet.
Ej, nie, dobra, na serio. Już wchodzę na dach.
Stwórz nowy świat.
O, szczęście. Chodź, słyszysz?
A ja jestem w singlu.
<laughs> No chodź do mnie. Mi się nudzi.
Nie idę.
No chodź.
Nie idę.
No chodź.
Nie idę.
No chodź.
Nie idę. Nie idę.
Pająk! Jezu! Nic.
Siemanko. Idź mi stąd, idź. Nawet
Wirek.
Co i tak cały odcinek będę sobie spędzał w tym,
Ja byłem na tym.
w menu głównym. Ej, no nie bij już.
No dobra. A jak ty mnie uderzysz, to nie żyjesz.
No wiem, że jak tutaj wbiję, to mnie zabijesz, tak więc... Jak mnie zabijesz, no to ci dam bana.
Nie umiesz. Nie, dobra, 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 nie, ja nic nie mówiłem.
Umiem.
Okej, spokojnie. Dobra, cięcie.
Nie wiem, jak tam u ciebie. Dobrze, przegiąłeś pałkę.
Ej, nie, dobra, sorry, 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 sorry.
<laughs>
<laughs>
A czemu żeś sobie wyszedł?
Dobra, cięcie. Okej.
Wiesz, że ja to cały czas nagrywam.
Nie mogę skrzyni otworzyć, nie mogę cię uderzyć, nie mogę nic zrobić. O, dobra.
Mam.
Gdzieś tu jest. Nie. Fuck, dawaj.
Idę do farmy. Nie wiem po co, ale dobra, mniejsza.
O. No i dobra.
Siemanko.
Wszystkich pobudziłem, jak się tak wydarłem, pająk. <laughs> No serio.
To dobrze, że ja mam pokój na górze.
No dobrze.
I mnie wszyscy słyszą.
Wszyscy cię... Co? Nie, nikt cię nie słyszy? To spoczko może.
No właśnie, wszyscy mnie słyszą.
A, oj.
Jak krzyczę.
Jest pająk.
Żebym grał w nocy w tego, w Slendera.
Oj.
Ja tak. Co wybuchło? Ja tak. Co wybuchło?
Ale nieważne, nic nie wybuchło.
Od kiedy Creeper był na dachu?
Spytaj się go.
Masz szczęście, że nic na razie nie
Dobra, cięcie. No dobra, sorry ludzie, że tak w środku dopiero zacząłem nagrywać, ale po prostu na początku myślałem, że nagrywam i ten, no, skończyłem tu już ten biały pasek do końca i tu creeper mi wybuchł i no, robimy cięcie, jak naprawimy, to do was wracamy, więc cięcie.
ban. I oddaj moje itemy, bo widziałem, jak bierzesz.
Dobra. Dobra, to siemanko ludzie. Dzięki za obejrzenie tego odcinka, tych trzech partów. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. No i cześć, pa pa.
Siemanko.
Papatki.